Cześć, witam Cię na moim kanale. Jest to dla mnie nowość, jeszcze takiego formatu przekazu z mojej strony nie było, więc zapraszam Cię do oglądania. Myślę, że to będzie jeden z fajniejszych sposobów na to, żeby pokazać, jak wygląda moje życie w Dubaju, jak wygląda na co dzień moja praca. Więc nie przedłużając, dzisiaj znajduję się w biurze dewelopera, który nazywa się Ellington. Za niedługo rusza sprzedaż nowego projektu, który jest bardzo głośny w Dubaju. Związane jest to z tym, że jest otwierane nowe, w zasadzie jedyne, największe kasyno w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. I ten projekt właśnie tam powstaje. Dlatego jest wielkie echo z tego powodu. Wszyscy agenci tutaj przychodzą, nagrywają swoje materiały, więc ja też dzisiaj to robię, dlatego Was zabieram, żebyście zobaczyli, jak wygląda taki backstage mojej pracy, przygotowania do takiej przedsprzedaży. Właśnie teraz w pokoju spotkań u tego dewelopera, gdzie zwykle, jeżeli już klienci przyjeżdżają do Dubaju, to właśnie tutaj odbywamy swoje spotkania. Ja już jestem po spotkaniu z dziewczyną, która pomaga mi wewnętrznie od strony dewelopera. Wszystko już wiem o danym projekcie, dlatego zabieram się do pracy i idę nagrywać materiały marketingowe i szczegóły dla swoich klientów, którzy są zainteresowani zakupem tej inwestycji. Więc zabieram Was ze sobą, chodźcie zobaczyć, jak to wygląda. Widać, biuro dewelopera tętni życiem. Ja muszę przenieść się na inne piętro, ponieważ makieta nowego projektu, który powstaje, jest na innym piętrze w biurze dewelopera. Ale teraz tak mniej więcej Wam pokażę, jak właśnie wyglądają wszystkie makiety każdego z pojedynczych projektów, które są sprzedawane po kolei. Oczywiście większość z nich już jest wysprzedana, więc nie ma co pokazywać, ale dla Was, a dla osób, które jeszcze czegoś takiego wcześniej nie widziały, to może być to ciekawe. No to co, idziemy dalej. Większość z deweloperów robi tak zwane showroomy, czyli mieszkania pokazowe dla konkretnych inwestycji. Później, jeżeli ktoś kupuje w nowych inwestycjach, a na przykład tego showroomu nie ma zrobionego, żeby pokazać jeden do jeden, jak takie mieszkanie będzie wyglądać, daje to jakikolwiek obraz dla osób kupujących, jaki jest styl wykończenia, jaka jest jakość wykończenia. I oczywiście też często my jako agenci jeździmy na inwestycje, które już zostały wcześniej oddane i sprawdzamy po prostu, czy faktycznie to się pokrywa z rzeczywistością. Chodźcie zobaczyć apartament pokazowy, o którym wspominałam przed chwilką. Jest to jeden, z których pewnie gdzieś na rolce u mnie widzieliście, ale chcę zwrócić uwagę na kilka szczegółów. Kupujemy mieszkanie z rynku pierwotnego od dewelopera, to wszystko wchodzi w skład tego mieszkania, czyli mieszkanie już jest wykończone. Zobaczcie na to. Tu jest zmywarka. To jeszcze jest fajne. Chodźmy dalej. Nie tu, tu chciałam pokazać. Okay.
Te wszystkie szczegóły, takie właśnie jak e, półki, podstawki, to wszystko jest już właśnie w mieszkaniu. Z biura dewelopera Ellington. Tutaj z góry widać całą tą inwestycję Peninsula Select Group. Tam się buduje przy kanale, więc też to jest super, super inwestycja. Jak widzieliście, jest to jeden z apartamentów. Teraz szybko zabieram swoje rzeczy i idę nagrywać dalej. Tam, gdzie powstaje właśnie nowa inwestycja w Ras Al Khaimah. Jest to inny emirat, nie Dubaj, gdzie powstaje największe kasyno, dlatego bardzo dużo ludzi tam jest i założę się, że będzie ciężko cokolwiek nagrać sensownego, ale dam radę. Dam radę, bo połowę dnia wygospodarowałam na to, żeby tutaj wszystko załatwić, także idzie mi coraz lepiej. Jestem z tego powodu bardzo zadowolona. I tak jak mówiłam, nie kłamałam. A czekajcie, dam sobie mikrofon. Okay, let's put this stuff over there. Od samego początku, za każdym razem przy każdej inwestycji jest przedstawione, z jakiego materia- jakie materiały zostaną użyte, jeżeli chodzi o wykończenie wnętrz i motywy przewodnie, jakie są w tej inwestycji. Obok tego znajdują się makiety projektu, w którym dokładnie można zobaczyć, jak wyglądają części wspólne, budynki, wieże, lobby, amenities i wszystko. Oto właśnie tyle zamieszania. Ellington Costa Mare. Każdy z budynków ma dostęp do wielu aktywności, które są na osiedlu, takie jak padel, beach club, plaża, baseny i studio do jogi, siłownia. Wszystko to jako rezydent masz do tego bezpośredni dostęp. Chodźcie, pokażę Wam więcej, jak to tutaj wygląda. Inwestycja składa się z czterech budynków. To jest budynek numer jeden, dwa, trzy i cztery. Dwójka, trójka i czwórka są ze sobą wspólnie połączone jedenastym piętrem, na którym znajdują się wszystkie udogodnienia. Między tymi budynkami w środku tej inwestycji, tutaj, znajduje się Beach Club, Z dostępem do basenu, restauracji, padel courts, dostęp do plaży prywatnej i wstęp do wszystkich udogodnień tej inwestycji. Dlatego właśnie jest tak gorąco w biurze sprzedaży dewelopera. Jestem właśnie w połowie nagrywania wszystkich materiałów dla swoich klientów, jeżeli chodzi o tą nową inwestycję. Jest tak tłoczno, że po prostu to jest niesamowite, jak życie tętni w Dubaju. Każdy jest sfokusowany na pracy, na budowaniu swojej marki osobistej, na dodawaniu na Instagramie, e, na YouTubie i tak dalej. Dlatego dla mnie to nie jest... Wcześniej ja bym nie była w stanie tak rozmawiać wśród tylu ludzi, ale naprawdę tutaj każdy tak robi. Jeszcze raz to pokażę. Chodź ze swoim operatorem. Kolejna też tu nagrywają rolki wspólne z jednej firmy, tam z tyłu tworzy się content creator. Tutaj też dziewczyna właśnie nagrywa swój content, więc wszyscy działają. W związku z czym przestaje to być po prostu niekomfortowe i zaczyna to być po prostu narzędziem pracy każdego z agenta nieruchomości. Dlatego jeszcze kolejna część przede mną. Kończę w Ellingtonie i e, dzisiaj też jest drugi launch kolejnego projektu innego dewelopera, więc może będę miała okazję Was tam też zabrać i pokazać. Zobaczymy. Jedziemy jeszcze przez osiedle właśnie Select Group Peninsula, żeby zobaczyć ten projekt z bliska. Bardzo dużo klientów jest nim zainteresowanych, ponieważ można tam łapać dobre okazje na cesjach. Także jedziemy, pokażę Wam, jak wygląda Buissnes Bay i kolejny projekt od innego dewelopera. Widzimy się w samochodzie.
Okay, it's long time it's over, man. So next time don't work long time, huh?
Okay, good. Thank you for information.
Okay.
Thank you, bye.
Yeah.
Yeah. <laughs> Okay, now we can record. Okay. Więc skończyliśmy w biurze dewelopera Ellington i teraz jedziemy zobaczyć, jak idzie budowanie inwestycji Peninsula od dewelopera Select Group. Jest dzielnica Buissnes Bay, zaraz przy kanale z jednej i z drugiej strony. Za nami jest Burj Khalifa, więc i ma widok albo na kanał bezpośrednio, albo na Burj Khalifę. Znajduje się Peninsula dwa, dwójka. Będzie ona właśnie oddawana bodajże za dwa trzy miesiące. Piątka już została oddana, a pozostałe właśnie idą zgodnie z harmonogramem, więc jeszcze przez rok tu minimum będzie trwała budowa. Natomiast jak oni to wszystko oddadzą i otworzą się wszystkie restauracje, to to będzie przepiękne osiedle na Buissnes Bay, czego właśnie nie ma zbytnio w tej lokalizacji, bo jak już, to po prostu zwykle deweloperzy budowali jeden budynek, jedną inwestycję i to jest taki miszmasz, a to wszystko jest takie piękne i spójne, więc myślę, że Jest to unikatowy produkt, jeżeli chodzi o tą lokalizację Buissnes Bay. Um, no i co, szukamy teraz gdzieś miejsca parkingowego. Zobaczymy, czy nam się uda zaparkować i wejdziemy sobie do piątki, czyli do budynku, który już się oddał, żeby mniej więcej Wam pokazać, jak to może wyglądać, a z, właśnie to jest piątka i z piątki bezpośrednio na nogach można sobie przejść tutaj i jest kanał. Więc naprawdę super lokalizacja, jeżeli ktoś lubi e, życie w samym centrum miasta. Ok, let's go. Więc wchodzimy do piątki. Tak wygląda lobby tego budynku. No jest bardzo ładnie. Niestety do mieszkań nie możemy wejść, bo trzeba mieć viewingi umówione po to, żeby po prostu zobaczyć. Ale tak mniej więcej budynek w środku wygląda. Jest to jedyny budynek, który został oddany w tej inwestycji, więc jest jako punkt odniesienia. Jakieś nagrania, jeżeli chodzi o siłownię, części wspólne tego budynku, więc mogę wrzucić. Może to nie będzie w tym samym rozmiarze i jakości, ale poglądowo dla zainteresowanych proszę docenić. Teraz szybki spacer, żeby zobaczyć właśnie, jak wygląda tutaj to z tym kanałem. Z wysokich pięter, z piątki widać ładnie kanał. Myślę, że tak do szóstego piętra właśnie jest ten budynek mniejszy na froncie, który zasłania ten widok bezpośrednio, ale z wyższych już wszystko widać bardzo ładnie. Więc zabieram Was na krótki spacer po Buissnes Bay. Dzisiaj pogoda jest średnia jak na Dubaj, bo zwykle pięknie świeci słońce. Natomiast temperatura jest dogodna. Tutaj właśnie te budynki mają pleksy z przodu. O, tutaj trwają właśnie budowy wszędzie, więc na ten moment inwestycja, żeby już tutaj mieszkać, bo wszystko się buduje. Natomiast yy, dużo osób było zainteresowanych wynajmem w tym budynku. Dla osób, które uwielbiają żyć e, wielkim klimatem wielkiego miasta, to to jest super lokalizacja, a właśnie też jest dostęp do kanału, więc można chodzić na spacery, na joggingi.
Daje, daje duży plus. No i co, jedziemy dalej. Teraz zobaczymy, czy jedziemy na lunch, czy do biura. Zabieram Was ze sobą. Udało mi się dojechać już e, w zasadzie tutaj, gdzie mam biuro, też na Buissnes Bay. Muszę załatwić kilka rzeczy w biurze, zjeść lunch i e, jadę na kolejny event, który jest od innego dewelopera. W super lokalizacji nowo powstającej, nazywa się Maritime City, ale nie będę więcej mówić, bo mam zamiar też coś tam ponagrywać, więc więcej szczegółów poopowiadam, jak już będę tam na miejscu. No a teraz możecie ze mną pozwiedzać Buissnes Bay. Jak wygląda. Oczywiście pełno budynków, pełno samochodów, e, mało natury, ale jak to Dubaj. Natomiast jest kilka osiedli, które są przepiękne, e, zadbane, jeżeli chodzi o roślinność, także no nie, nie, nie mogę powiedzieć, że totalnie nie ma. Ale no tutaj Buissnes Bay Downtown jest charakterystyczny e, z takich wielkich bloków i wieżowców, a niekoniecznie parków krajobrazowych. Ta lokalizacja tutaj nazywa się Bay Square i jest właśnie bardzo dużo biurowców, coworking space'ów e, z różnych firm. Dlatego jak jest godzina lunchowa, to wszyscy właśnie z tych, tych budynków wychodzą. E, I spotykamy się na dziedzińcu tak zwanym. Więc można dużo też nowych ludzi fajnych poznać. O, właśnie jest Fabrizia.
No.
A tutaj generalnie są już takie gotowe rzeczy do jedzenia, z których najczęściej nie korzystam. Nie wiem, jakoś nie lubię tego podgrzewać w mikrofali, ale no jest policzone makro, więc to jest duży plus. No i na przykład jeżeli chodzi o cenę, no to widzicie, tak to wygląda. Tutaj już są takie właśnie jakieś gotowe posiłki, które można sobie wybrać. Tu są na ciepło, a ja zwykle jestem zainteresowana oczywiście tą sekcją. Więc też dzisiaj na lunch mam sushi. Dojechałam na miejsce, finalnie udało mi się zaparkować samej, nie musiałam liczyć na pana z Valet Parking, który zaparkuje mi samochód. Co nie ukrywam, jest bardzo przyjemne, bo się podjeżdża i od razu biorą samochód, a, a człowiek tylko wychodzi i idzie sobie od razu na event, nie przejmuje się. Ale ja sobie obliczyłam, że stojąc w korku do tego valet parking szybciej będzie, jak ja sobie sama zaparkuję. Także tu już się zaczyna jakieś te fanfary stoją, czy jak to tam się nazywa, tego eventu i wchodzimy do środka.
Sorry, it's too many groups. Uh, she's with me, okay?
Enjoy your day. Okay, okay, please, please welcome.
Yes? Okay. Thank you so much. Okay. Yes. Let's go! Jesteśmy właśnie w Maritime City, w nowo powstającej dzielnicy, która będzie połączona obwodnicą do downtown. W dziesięć minut będzie można stąd dojechać, a jest to linia brzegowa. Dlatego ten event jest taki e, huczny, ponieważ rusza do sprzedaży trzeci budynek z tej linii brzegowej. No i z tej okazji mamy co celebrować. Chodźcie zobaczyć, jak to wygląda. Trwa cała prezentacja tego nowego projektu, który właśnie wychodzi do sprzedaży. Maritime City jest to przepiękna dzielnica, która łączy linię nadbrzeżną z downtown, ponieważ jest budowana obecnie obwodnica. Czegoś takiego jeszcze nie ma w Dubaju i moim zdaniem to był produkt, którego brakowało, czyli posiadanie możliwości dostępu do wody i dojazdu do downtown. Jest to deweloper, który wykańcza bardzo ładne mieszkania, ma wysoką renomę, więc moim zdaniem będzie tutaj klasa. Launch kolejnego budynku z projektu Beyond by Omniyat Maritime City. Będzie puszczany do sprzedaży kolejny budynek, trzeci z trzydziestu trzech. Każdy kolejny jest już droższy od wcześniejszego i to jest ta lokalizacja, w której się znajdujemy, w której też jest biuro sprzedaży i cały event się znajduje, czyli Rashid Maritime City. Coś takiego jeszcze nie ma w Dubaju, dlatego nie dziwię się, że jest tak liczne zainteresowanie wśród wszystkich agentów i jest bardzo dużo osób, którzy mają klientów, wiedzą, co proponować i wiedzą, że to jest po prostu dobry projekt, bo osoby, które są zainteresowane Emaar Beachfront koło Palmy, ale tam ceny za stopę kwadratową są już wysokie. Tu właśnie jest taka lokalizacja, w której jest dobry deweloper, dobry projekt, blisko do centrum, a cena za stopę kwadratową jeszcze nie jest wygórowana. Dlatego jest to po prostu dobra inwestycja.
Mam nadzieję, że mój pierwszy vlog przybliżył Ci rynek nieruchomości w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Jeśli interesują Cię inwestycje w nieruchomości lub po prostu życie w tym fascynującym mieście, zostaw komentarz i daj znać, co chciałbyś zobaczyć w następnym odcinku. Nie zapomnij oczywiście zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień, by być na bieżąco. Do zobaczenia wkrótce w kolejnym vlogu prosto z Dubaju.